Cześć, witajcie, z tej strony Krisso i witam was w kolejnym odcinku Zagraj ze mną w Cyberpunk 2077. Piękny mamy poranek, w sumie to nie wiem, czy taki poranek, aj, zapatrzyłem się na godzinę, to jest południe, 15:30, poszła czołówka w jakiegoś busa z tyłu. No ale gdzie my w ogóle jedziemy, bo wiesz, no nic nie mówisz, Krisso, gdzie jedziesz, a po prostu lecisz tym motocyklem i nie wiadomo po co i gdzie. No wchodzimy w mapkę, no bo trzeba zobaczyć i pyknąć znowu jakąś misję i to najlepiej ze znakiem zapytania, bo tam coś się dzieje zawsze. I na przykład to. A więc komu w drogę temu trampki na motocykl i lecimy na miejsce zdarzenia. W sumie to nawet nie wiem, co tam mi czeka. Przejdę, przejdę. Aj, poszedł po lusterku, ale troszkę to co. I to jest ten klimat motocykla, że widzicie, lecimy sobie środkiem i żadne korki nas po prostu nie zatrzymają, nie ma problemu z tym w ogóle. Dobra, gdzieś tu pójdziemy na lewo teraz. Ciekawy jestem tylko, co nas tutaj spotka. To jest gdzieś tu. Tutaj się mówi. No dobra. W sumie, no nie wiem po co i żeby teraz chodnikiem wrócić, no ale tak mówi mapka. Porozwalamy trochę na złość.
Uważaj.
Parkujemy tutaj motocykl. Pewnie Regina zaraz się odezwie. Jest Regina. Mów.
Hej Vi, kumpel prosi o przysługę.
Jaką?
Trzeba odzyskać oko, które przegrał w karty. To znaczy wszczep.
What?
To powinna być prosta, przyjemna robota.
What?
Piszesz się na to? Szczegóły w załączniku.
No dawaj, no co, no odzyskamy chłopakowi to oko. Pokaż. Typ kontraktu odzyskanie własności. Cel wszczep. Jakoba Lamba. Lokalizacja bar, czyli jesteśmy pod tym barem. Dobra, dzwonił do mnie mój kumpel ze starych dobrych czasów. Jakob Lamb, reżyser. A raczej były reżyser po tym, bo po tym jak Bushido X przyniosło miliardy strat, facet nie zrobił już żadnego filmu. No proszę. Jakob żyje z tego, co wygrywa w pokera. Jakiś czas próbował szczęścia w nielegalnym kasynie Tygersów na tyłach restauracji. Kaszu, Hanten. Nie szło mu, ale zamiast odejść od stolika czekał, aż się odkuje. Najpierw spłukał się z kasy, potem przegrał zegarek, obrączkę, aż w końcu nawet cyberoko. Jakob chciałby odzyskać swój wszczep. Przesyłam ci koordynaty kasyna, w którym go przegrał. Z tego co wiem, oko ciągle jest w lokalu. Jak to załatwisz, to już twoja sprawa.
A więc co, no jak to załatwimy? No rozpierdzielimy znowu kolesi. Broń przygotowana. Karty już leżą, czyli jesteśmy pewnie w kasynie, no bo jak widzicie, karty są. Ale nie w tym kierunku idziesz. Więc szukamy jakiegoś wejścia na przykład. Dzień dobry, mówi Krisso.
Ty, a ruletka?
No.
Słuchajcie, patafiany, mam do was jedną wielką prośbę.
Ruletkę próbowałeś?
Albo oddajecie oko Jacoba, czy tam jak mu w ogóle tam zwie, jak zwie, pewnie wiecie, o kogo chodzi. Albo rozpierdzielę was wszystkich. I nawet ty. A ty już widzę, jesteś podpadającym tematem. No dobra, no ale co? No gdzie jest oko? Musiałbym ich rozwalić, bo widzę, że tu nikt chyba mi nie odpowie na to.
Co mogę zamówić? A co? Czytać mamusia nie nauczyła?
Kurwa.
Wszystko jest w menu. O tu.
Przepraszam. Oko, oko gościu, oko. Gąsie. Co za wulgaryzmy dzisiaj, Krisso, w tobie. Nie, to nieprawda.
No i?
No i nic. Tu mnie interesuje.
W końcu jakaś akcja!
No dobra.
Widzę, że chcesz dokończyć.
Gdzieś strzelają we mnie chyba od tyłu. Ole, ogień się robi. Tak niespodziewanie mnie zaatakowali. Co to jest? Golnica. No nie. Chyba weszłem nie w ten temat, co? Nie w ich teren weszłem. Dobra, wyjazd. Przecież pewnie, że was rozwalę. Wszystkich. Wszystkich, mówię. Jak mówię wszystkich, to wszystkich. I nie prosić mnie o litość. Tak, to mówię ja, Krisso. Dobra, wyłaź. Good night.
Jasna cholera!
Zamurek. Jeszcze jeden odważny.
Frajer do zrobienia!
Pewnie jest tam za drzwiami. Dobra, Krisso, pobieramy fanty. Będziesz potem musiał jechać. Wiesz co zrobić, nie? To wszystko sprzedać.
Ty, tchórzu! Nie zasługujesz na to, żeby żyć!
Dawaj, co masz?
Co tu jeszcze jest? Jaka duża broń. Jeszcze kogoś zabiłem? Chyba tak. Dobra, musimy poszukać Jacka. Jacka. Jacoba. Jakoba! Kurczę, zwał jak zwał. Ważny jest gościu. Tutaj go nie ma. Ale mamy coś w szafce. No dobra. Jeść i pić też trzeba.
出ておいで。ママが探してる。
No i pozamiatane. Dobra, teraz jesteśmy w tym miejscu. Coś ciekawego tutaj miał kolega? Aż mu rękę urwało. W sumie to nawet nie wiem czyjem. Spokojnie, jedźcie sobie na koszt firmy. Nie będziecie mieli żadnych tutaj opłat pobieranych. Krisso wam to po prostu załatwił. No wiecie, no posprzątałem.
No, byłaś!
Toilet. W toalecie nie ma nic. Panie Jakob! Jakobsen, gdzie jesteś? Pewnie tutaj, co? Nie, to jest wyjście na zewnątrz.
Ty, tchórzu! Nie zasługujesz na to, żeby żyć!
Nie powiedziane, że nie ma go na zewnątrz. Jeszcze jeden tam jest odważny, który chce dołączyć do swoich kumpli. Ale gdzie jest pan Jakob?
No, wyłaź! Załatwimy to jak wojownicy!
I po co ci to było? Pięknie. Już możemy otwierać. Co tu jest? Co to, to, to? Co to, to, to? Panie Jakob, gdzie pan jesteś? Bo chcę skeszować od Reginy kasę, a nie mogę cię znaleźć.
Ty, tchórzu! Nie zasługujesz na to, żeby żyć!
Jeszcze jeden? Czekajcie, tutaj byliśmy. Dobra. Tutaj. Może nie byliśmy, albo byliśmy.
Nie, znaleźliśmy gościa już, czyli musieliśmy go rozwalić czy coś? No nie wiem, już bynajmniej zawieź wszczep do skrytki fiksera. Zawieź. Czyli stąd już możemy wyjść. Trochę niezrozumiałe do końca, albo coś po prostu przeoczyłem pana Jakoba. Dobra, na motocykl. Jedziemy zawieźć do skrytki.
Ty, tchórzu! Nie zasługujesz na to, żeby żyć!
Który już taki odważny tu jest? Takim słownictwem do wi? Dobra, niech to żyje. Ło! Ale skoczył mi na... Cicho, bo tu policja jest.
Zapłacę, mam pieniądze. てめえ。私はお前と違う。金じゃなく、家族のためにやってるんだ。
Kurczę, nie chciałem tego. Nie chciałem tego, chciałem po prostu sobie ze spokojem zawieźć do skrytki. No ale pewnie kogoś uratowałem. Albo uratuję. Spokojnie, rozwalimy gościa. Zawsze plus. Ilu was tu jest? Więcej was matka nie miała, słuchajcie. Zawsze jak się pytali, czy więcej was matka nie miała, to się odpowiadało, miała, ale wszyscy nie przyszli. Byłaś. Dobra. Jesteś wolna. No ale broniami to tutaj procy. Naprawdę. Gdzie jest ta skrytka? Vi się tak po prostu obłowił fantami, że nie może już iść. Ale pomyślcie o tych pieniądzach, jakie skasujemy. Dobra, gdzie ta skrytka? Tu? Tutaj? Tutaj. Dobra. Sprzedaj, zdeponuj przedmiot.
I misja zakończona, ale przy okazji posprzedajemy sobie furki. Dobra, Reginka jeszcze.
Jacob dostał swoje oko, więc zamykam kontrakt. Ale Vi, oboje wiemy, że to nie była profesjonalna robota.
Jak to nie?
Może następnym razem postaraj się bardziej, hm?
No jak?
Kontrakt zamknięty, dzięki.
Regina, moja droga. Wszyscy, którzy po prostu spożywali sobie swój posiłek, dostali go za darmo. Restauracja niepotrzebnie, klient, właściciel restauracji niepotrzebnie wyciągał broń, dlatego poszedł na tamten świat. No jak tak można? Sprzedajemy troszkę tego wszystkiego. Trochę tego mamy. To, to i to. Dobra, to nie. Ale to. I to. I to. I to. I to. I to. I to. A co to, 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 to? Dobra, ty też pójdziesz. Ty też. I ty. I ty. Reszta zostaje. Rupiecie. Dobra. To co, moi drodzy? Misja krótka. Zwięzła i na temat. Pakuj się na motocykl. Dalej wij. Wskakuj. Co jest? Nie podoba ci się jeżdżenie motocyklem? Pięknie, co? Więc dziękuję wam, moi drodzy, za dzisiejszy odcinek. Był bardzo krótki, ale zadanie poboczne zrobione, tak jak mówiłem. Co my tutaj mamy jeszcze? Patrzcie. Policaj. Sorki.
Ej, ten cuidado.
Najeżdżam ludzi obok policji, oni kompletnie nie reagują. Dobra, ten się zainteresował. Dobra, spadamy, spadamy. Bo mnie zabiją. Piękny wyskok, co wi? Dobra, dziękuję wam, moi drodzy. Nie ma co przeciągać. Do kolejnego odcinka, do usłyszenia. Na razie, cześć!